Pierwsza część może zacznę od cytatu, który powiedział święty Jan Paweł II w 1997 roku w Zakopanem. Dzisiaj dziękowałem Bogu za to, że wasi przodkowie na Giewoncie wznieśli krzyż. Ten krzyż patrzy na całą Polskę, od Tatr aż do Bałtyku. Ten krzyż mówi całej Polsce sursum corda, w górę serca. Trzeba, ażeby cała Polska od Bałtyku aż po Tatry, patrząc w stronę krzyża na Giewoncie, słyszała i powtarzała sursum corda, w górę serca. I te słowa przyjmujemy jako inspirację dla naszej misji. Tu może takie krótkie świadectwo, że na początku, gdy był zaczyn tej wspólnoty, to właściwie to były jakby dwie wspólnoty, które później ewoluowały, nastąpiła, nie wiem, nazwę takiego słowa, fuzja, używając współczesnych języków, bo była wspólnota Redemptor przez Zamoyskiego i ja też modliłem się o taką szkołę ewangelizacji. To też w moim sercu było to gdzieś głęboko złożone i po chyba 3 latach, 4 latach, już to nie przygotowałem się historycznie do tego wystąpienia, ale jako takie świadectwo, przyszła pewien chłopak, który mówi, no my mamy taką małą wspólnotę szkoły ewangelizacji, szukamy księdza. A ja mówię, bardzo dobrze się składa, bo ja również szukam punktu odniesienia, żebyśmy zaczęli robić szkołę nowej ewangelizacji. I w taki sposób pomału te dwie wspólnoty połączyły się, potem zmieniliśmy nazwę i potem, gdy Duch Święty tchnął, myślę, że to jest też znak, że wypływamy na głębię i to, że tu jesteśmy dzisiaj, to też jest znakiem takiej otwartości na znaki czasu i działania Ducha Świętego. Inspiracją są te słowa, ale też trzeba powiedzieć jasno, że szkoła Sursum Corda nosi nazwę Sursum Corda dlatego, że kardynał Stanisław Dziwisz ma takie samo zawołanie swoje pasterskie. Widzieliśmy to też na portalu wejściu do bazyliki, do sanktuarium świętego Jana Pawła II. Zwróćcie uwagę, pierwszy symbol po lewej stronie jest to samo zawołanie. Więc łączą się pewne ścieżki. To jest taka krótka historia. Druga, chcę, żebyśmy wrócili do roku 1962 jeszcze. Dokładnie parę dni temu był dzień, kiedy został rozpoczęty Sobór Watykański II. I to, co dzieje się teraz, to, co my robimy, jest kontynuacją całej wizji Soboru Watykańskiego II. I przeniosę się do roku 2022. Nie wiem, czy słyszeliście, Że papież Franciszek dokonuje reformy kurii rzymskiej. O tym się słyszy tu i ówdzie, prawda? Nie? I wiecie, że papież napisał taką adhortację, nie adhortację, konstytucję apostolską, która nazywa się Głoście Ewangelię, Predicate Evangelium. I to on ją napisał oficjalnie 19 marca roku 2022 i zacytuję tutaj słowa. Dlaczego o tym mówię? Sobór Watykański II, 62 rok, 1962 rok i 2022 rok mówi tak, że w reformie wewnętrznej, która ma się wyrażać przez reformę struktur zewnętrznych, i mówi tak o pewnym paradygmacie duchowości soborowej. Paradygmacie duchowości soborowej. I teraz wyjaśnię, co to jest paradygmat. Paradygmat to myślę, że mam nadzieję, że łapiecie, o co chodzi. To jest coś taki symbol, schemat, sposób myślenia, sposób działania, paradygmat, prawda? Paradygmacie duchowości soborowej. I papież mówi tak, że jest on wyrażony w historii o dobrym Samarytaninie. I tutaj cytuję dokładnie. Człowieku, który zbacza ze swojej ścieżki, by zbliżyć się do na wpół martwego człowieka, który nie należy do jego ludu i którego nawet nie zna. Chodzi tu o duchowość, która ma swoje źródło w miłości Boga, który pierwszy nas umiłował, kiedy byliśmy jeszcze biedni i grzeszni, i który nam przypomina, że naszym obowiązkiem jest służyć naszym braciom i siostrom, jak Chrystus, zwłaszcza tym najbardziej potrzebującym, i aby oblicze Chrystusa zostało rozpoznane w obliczu każdego człowieka, a zwłaszcza mężczyzny i kobiety, którzy cierpią. To jest wizja Soboru Watykańskiego II, który nazywany jest teraz przez papieża Franciszka jednym prostym trzema słowami: paradygmat duchowości soborowej i obraz dobry Samarytanin. Dlaczego o tym mówię? Bo święty Jan Paweł II był człowiekiem soboru i to wszystko, co on czynił, widzieliśmy też, ci, którzy przynajmniej z was byli przy tym oprowadzaniu, gdy wchodzimy do kościoła tutaj, na drzwiach życie świętego Jana Pawła II, które jest przypieczętowane pewnymi dokumentami, które wyrażają coś więcej. Praktyka i teoria, życie i nauczanie. Myślę, że to jest bardzo ważne, abyśmy również tym się inspirowali w naszym życiu, że potrzebne jest świadectwo osobiste, ale również umiejętność wyrażenia, wyartykułowania i zrozumienia tego, co robimy.
I dania fides et ratio, znowuż nawiążę do tych, tutaj jesteśmy teraz w budynku Fides, umiejętności dawania argumentów, dlaczego ja wierzę. Na tym polega świadectwo. I słyszeliśmy dlatego to, co przed chwilą tutaj wspólnoty przedstawiły, jaka jest nasza misja. Ja może wyrażę to innymi słowami, to co zostało wyrażone już. Misja nasza to jest ewangelizacja ludzi, zauważcie, najbardziej opuszczonych i ubogich, włączenie tych ludzi do wspólnoty Kościoła, umacnianie ich przez celebrację wiary i formację do bycia uczniami, misjonarzami oraz uzdalnianie do służby w celu budowania Królestwa Bożego. To jest w inny sposób wyrażona ta sama misja. Zauważcie, jak ta nasza misja wpisuje się w wizję Soboru, która jest potwierdzona i nieustannie potwierdzana przez życie papieży świętego Jana Pawła II, kolejnych papieży i przez życie, przez świadectwo i to, co dzieje się w Kościele. I ostatnim takim znakiem chociażby jest, może to się wydawać odległe, reforma kurii rzymskiej, co nas kuria rzymska obchodzi, ktoś powie, ale trzeba zrozumieć, że jak to mówią, ryba psuje się od głowy, <laughs> ale też i głowa jest ważna tam, gdzie jest zdrowe przywództwo, przywództwo takim językiem świeckim, może powiem, papież, cała kuria, tam jest zdrowa misja. I to jest niesamowicie ważne wyzwanie. Papież pokazuje nam perspektywę z tej pozytywnej, dobrej strony, predikaty Ewangelii. Tutaj chciałem podzielić się z wami takimi dwiema myślami. Najpierw, abyśmy się przyjrzeli, bo nasza misja polega, tutaj mówimy, wychodzenie do ludzi opuszczonych, ubogich, i byśmy przyjrzeli się wizji Jezusa, a potem naszej, krótko już, naszej też misji, wizji, a później chcę zaprosić do też takiego krótkiego dzielenia się w grupach małych. Wizja Jezusa. To jest pierwsze. Wizja Jezusa. Wracamy do źródeł. Otóż Jezus na Górze Błogosławieństw dzieli się, można powiedzieć, swoją wizją, swojej misji. I zauważcie, że zaczyna on od błogosławieństwa, które możemy uznać, że jest programowe, bo jest pierwsze, jeżeli czytamy uważnie Słowo Boże. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Dla człowieka, który jest przyzwyczajony do dobrobytu, ubóstwo może być błogosławieństwem, czy, może tak powiem, czy dla człowieka, który jest przyzwyczajony do dobrobytu, ubóstwo może być błogosławieństwem, szczęściem, tak jak w języku hebrajskim to słowo jest wyrażane. Bo gdy słyszymy dzisiaj ubodzy, ubodzy w duchu, to myślę, że wielu z nas myśli o ludziach, którzy żebrzą na ulicach. Co mogą dziedziczyć ludzie, którzy nic nie mają? Co mogą dziedziczyć ludzie, którzy nic nie mają? A tutaj widzimy zaskakującą obietnicę Jezusa, bo zauważcie, że wizja Jezusa wydaje się być niedopasowana do dzisiejszego świata, gdzie, jak widzimy, chociaż na oczach naszych, w imię ochrony status quo i pozornego dobrobytu, wiele, mówię teraz w skali globalnej, widzimy krajów, boi się stanąć w prawdzie, mówię teraz, mam na myśli o tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, i boją się stanąć w prawdzie, bo chcą chronić dobrobyt, którego nigdy nie ochronią, jeżeli kłamstwo rozleje się na całą Europę i na cały świat. Więc to jest bardzo niewygodne dzisiaj. Czy obietnica Jezusa, wizja wydaje się niedopasowana i to widzimy w skali mikro i makro. Dlaczego Jezus ubogich nazywa błogosławionymi? I gdy zgłębimy to, niedawno kilka z nas, z naszej wspólnoty było na takim kursie Błogosławieni. To tak zrobię mini reklamę. <laughs> Jeżeli będziecie mieć okazję, to zapraszam i zachęcam. Myślę, że ten kurs powinien przeżyć każdy z naszej wspólnoty, bo on doskonale wyraża to, co jest rdzeniem również naszej misji. Błogosławieni. No to tak reklamując, ale to jest podstawa absolutna, wydaje mi się, żeby zrozumieć również, o co chodzi w tej misji. Dlaczego? Kim są ubodzy w duchu? To osoba, która mówi o ubogich w duchu, która żyje z podstawowym takim świadomością zaufania, że należy całkowicie do Boga. To jest człowiek, który posiada zaufanie w Bogu, tak jak Tymek mówił, stoi tutaj przed wejściem, nie lękajcie się. To jest taka postawa, nie lękajcie się. To nie bieda w sensie materialnym, ale to określenie, które wyraża przemianę serca. My mówimy w górę serca, ale by serce mogło być wzniesione ku górze, czyli ku Bogu, to serce musi być najpierw przemienione. To oznacza bycie ubogim w duchu. To postawa otwarcia serca na oścież, na Boga, na przemianę, na drugiego człowieka. To, co papież Franciszek dzisiaj nam daje, nam Cytuję dokument, który niby dotyczy kurii rzymskiej, ale mówi o paradygmacie Watykanu Soboru Watykańskiego II. Dobry Samarytanin potrafi zmienić swój plan, żeby zainteresować się tym człowiekiem, który, uwaga jeszcze, nie jest z jego narodu. To jest absurdalne dzisiaj dla niektórych. To znaczy ubóstwo duchowe, że postawa otwartego serca na Boga, a wiemy doskonale, że Bóg mówi nam o przykazaniu, które posiada dwie strony, tak jak moneta. Miłość Boga i miłość drugiego człowieka. Ubogi w duchu to jest ktoś, kto rozumie, że Bóg rządzi jego życiem, a nie pieniądze, nie ekonomia, nie polityka, nie władza i że dla Boga wszystko jest możliwe. To jest ubogi w duchu. To jest ubogi w duchu. To, co... Dlatego wizją i misją Jezusa jest to, co dalej czytamy i tutaj w Ewangelii według Świętego Łukasza. Ja przeczytam może inne tłumaczenie niż to, które tutaj wyświetli się. Jest tak, że Duch Pana nade mną, ze względu na Niego, na Ducha Bożego, namaścił mnie, abym ubogim przekazał radosną nowinę, posłał mnie, abym wziętym do niewoli głosił uwolnienie, a ślepym przejrzenie, abym złamanych odesłał wolności, abym głosił rok łaski u Pana. Jezus nie pomylił się, jeżeli na pierwszym miejscu postawił błogosławionych, szczęśliwych, czyli ubogich w duchu. Warto dzisiaj, gdy świętujemy, zadać sobie takie pytanie, gdzie jest zwrócone moje serce, ku czemu jest zwrócone moje serce? Ku Bogu? Czy to serce jest rzeczywiście wzniesione ku Bogu? Czy jeszcze potrzebuje oczyszczenia, nawrócenia, zewangelizowania? Bo może jest zwrócone ku mojemu ja, ku mojemu egoizmowi, ku moim planom na moje życie, ku czemuś materialnemu, co mnie wiąże, ku czemu jest zwrócone moje serce. Serce zwrócone ku Bogu, czyli wzniesione ku Bogu, to właśnie ta postawa tego człowieka ubogiego w duchu. To fundament, na którym jest budowana misja naszej wspólnoty. To wolność. To wolność, dzięki której możemy przekraczać granice i nasze wyobrażenie i robić coś, co po ludzku byśmy nie byli w stanie osiągnąć. To jest to, i Biblia ukazuje nam, że życie emanuje z tego serca.
Żywe jest Słowo Boże skuteczne, ostrzejsze niż miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy, ducha, stawów, szpiku, zdolne osiągnąć pragnienia i myśli serca. Tak więc tego, czego Bóg pragnie od nas, to abyśmy byli Jego naśladowcami, a inaczej uczniami misjonarzami. Uczniami misjonarzami. To jest niesamowicie istotne. To jest to, że człowiek ubogi w duchu rozumie, że życie sercem to jest wybór. Ja to wiele razy podkreślam, może już niektórzy mają dość tego. Życie jako człowiek ubogi w duchu to jest życie sercem jako wybór, a nie kaprys uczuciowo-emocjonalny. O to nam chodzi tutaj, w górę serca. To jest wybór, a nie, a dzisiaj się czuję dobrze, to jest to coś, na przykład otworzę się na służbę. Jutro się nie czuję dobrze, ja nie mam na myśli, że ktoś jest chory i musi leżeć w łóżku, bo ma 40 stopni gorączki. Tylko mówię o tym stanie emocjonalno-uczuciowym, no to jak się nie czuję, to nie zrobię, tak jak niektórzy mówią, dzisiaj się czuję, że Cię kocham, to jestem z Tobą, a jutro nie czuję, że Cię kocham, to odchodzę od Ciebie. Nie, to nie o to chodzi w górę serca. To jest wybór, decyzja, świadoma decyzja życia, a nie tylko kaprys uczuciowo-emocjonalny. Ubodzy w duchu dokonują wyboru, bo nie zamierzają, to jest istotne, że ja nie zamierzam chronić mojego serca, ale uwaga, przed kim? Przed Bożą obecnością. To jest to. To oznacza w górę serca. To jest ktoś, kto zbliża się do Boga na kolanach i nie czynię tego ze względu na lęk przed Bogiem, ale dlatego, że potrafię uczciwie spojrzeć na siebie. To, co jest tematem Dnia Papieskiego, który jutro będziemy przeżywać. To jest człowiek ubogi w duchu. Ja jestem w stanie w górę serca, ubogi w duchu, łączę te dwa biblijne obrazy, żeby pokazać, że też potrafię uczciwie spojrzeć na siebie, na moje motywy, wartości. Doskonale tutaj nie jesteśmy, chociaż niektórzy mają roczek, ale tutaj macie roczek, tu mówię do Tymka, ale co myśmy przeżywali tam, <laughs> gdzie zaczynaliśmy na Zamojskiego, różnego rodzaju wzrosty, to do czego zmierzam, że oczyszczenie motywów. Ilu ludzi zaczynało, z różnych motywów odchodziło, każdy ma swoją drogę, ale też to jest istotne, że wspólnota oczyszcza motywy. Oczyszcza motywy i trzeba stanąć w pokorze, pozwolić, żeby moje motywy przez Boga, który działa przez innych ludzi, były oczyszczane również. To jest niesamowicie ważne. Więc człowiek ubogi w duchu to jest również ten, który nie dopuszcza takiej rozbieżności między tym, co mówi, a co robi.
To jest serce wzniesione ku Boga. Moje serce zwrócone ku Bogu. Więc to jest, myślę, że ważne, abyśmy tak rozumieli tę misję, którą Jezus nas obdarza. I tu chcę jeszcze jeden punkt podkreślić, że w tej misji jesteśmy razem. Razem jako Kościół i razem jako świeccy i księża. Hierarchia i świeccy, powiedzmy tak. Znowuż zacytuję predikaty Ewangelii. Tam jest dużo technicznych rzeczy, ale wyłowiłem trochę takich duchowych. I tam jest napisane tak. Papież, biskupi i inni wyświęceni szafarze nie są jedynymi ewangelizatorami w Kościele. Co wy na to? No, dla nas to jest, mam nadzieję, oczywiste. Nie są jedynymi ewangelizatorami w Kościele.
Przykro, że trzeba przypominać o tym.
No to papież przypomina, to tym jak mówi, że trzeba przypominać, no to trzeba to wydrukować i tam puścić memy. Nie są, cytat papież Franciszek, nie że ojciec Paweł. Papież i inni nie są jedynymi ewangelizatorami w Kościele. Dalej, oni wiedzą, że nie po to zostali ustanowieni przez Chrystusa, aby wziąć na samych siebie całe zbawcze posłannictwo Chrystusa w stosunku do Kościoła. Miejmy nadzieję, że wiedzą, papież przynajmniej wie. Mam nadzieję, że my wiemy, ale dalej. Każdy chrześcijanin na mocy chrztu jest uczniem misjonarzem. W takiej mierze, w jakiej spotkał się z miłością Chrystusa w Jezusie. Nie można tego nie brać pod uwagę przy uwspółcześnieniu kurii, której reforma musi zatem przewidywać zaangażowanie świeckich kobiet i mężczyzn, także na stanowiskach kierowniczych i odpowiedzialnych. Ich obecność i uczestnictwo są również istotne, ponieważ współpracują dla dobra całego Kościoła. A ze względu na ich życie rodzinne i znajomość realiów społecznych i wiarę, która prowadzi ich do odkrywania Bożych dróg w świecie, mogą wnieść ważny wkład. Zwłaszcza jeżeli chodzi o promocję rodziny, poszanowanie wartości życia i stworzenia, postrzeganie Ewangelii jako zaczynu rzeczywistości doczesnych i rozeznawanie znaków czasu. Tu chcę wam podkreślić, że to jest wizja Kościoła. No, dużo wody musi jeszcze opłynąć w Wiśle, zanim ta woda z Tybru spłynie do Wisły być może. Ale to chcę was utwierdzić, że idziemy dobrą drogą.
Idziemy dobrą drogą, pomimo czasami trudów, pomimo niejednokrotnie trudów. Nas jest tutaj dwóch księży, was jest większość świeckich osób, to też znaczy, powiedzmy, gdzie są rozłożone akcenty, jaka jest siła i gdzie jest siła Kościoła. To są ludzie, którzy świadomie wierzą jako uczniowie misjonarze. I to jest celem naszej wspólnoty również. Tutaj nie mogę odwołać się do wizji, która jest związana również ze środowiskiem, które wzięło opiekę nad tym projektem Razem w Misji, czyli redemptorystami. Dzielimy się tym charyzmatem i to samo jest w naszej wizji wspólnej. Cały Kościół papież, w tym kościele jest rodzina redemptorystowska, świeccy, kapłani, świeccy, różny sposób zaangażowania, nie będę o tym mówił, ale to jest też wizja naszej wspólnoty zakonnej, która, to chcę wam powiedzieć, mówi oficjalnie, że jest coś takiego jak charyzmat misyjny zakonników, które odkrywają również osoby świeckie i mają takie samo prawo do tego charyzmatu, jak i zakonnicy.
Amen. Amen.
To jest oficjalne nauczanie naszego zgromadzenia. Ale tutaj mówię, to jest wyzwanie też, żeby uczyć się nawzajem. I ta nasza misja wyjścia do ubogich, do opuszczonych jest również bardzo, bardzo tożsama z misją charyzmatu naszego ewangelizacyjnego. Ja mam na myśli misji redemptorystowskiej. Jesteśmy w kościele, jesteśmy w jakiejś rodzinie większej, jesteśmy w konkretnej parafii, w konkretnym miejscu. To jest wizja. Myślę, że wystarczy na ten temat tyle, żeby trochę zainspirować. Więcej być może przy innej okazji będzie okazja. Teraz tylko chcę jeszcze przejść do kolejnego i ostatniego punktu. Proces wzrostu. Właściwie to już powiedzieliście, <laughs> tylko proszę o slajd. To w tych wszystkich przedstawieniach tutaj wspólnot to wybrzmiało. Właściwie podsumuję tylko to, że żeby zrozumieć, że my mamy 5 takich kroków, które są spójne z tym, co może tak szumnie nazwę eklezjologia komunii, Sobór Watykański II, cała wizja Kościoła. Kościół ma naturę misyjną. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Jezus został wysłany przez Ojca, aby wypełnić misję i posyła swoich uczniów, aby to czynili. Więc w miarę jak uczeń misjonarz poznaje Pana, wychodzi. Na tyle, ile poznałeś Jezusa, na tyle ewangelizujesz.
Na tyle masz ten entuzjazm, siłę do chęć, radość, czyli serce gotowe do ewangelizacji. I to nie jest niewolnictwo, ale to jest radość, radość głoszenia Ewangelii. Dzisiaj zbieramy się, aby świętować tę radość, aby rozpalić może w sercach tych, których ta radość osłabła. Z głoszenia Ewangelii rodzi się to, że rodzi się Kościół. To jest ten drugi krok, wspólnota Kościoła, ale wspólnoty Kościoła nie jest abstrakcyjna nigdy. To jest mała wspólnota, a po tych poszukiwaniach i naszych doświadczeniach widzimy, że dzisiaj tą wspólnotą to są małe grupy przede wszystkim, te grupy, gdzie kilka osób po domach, czy przy salkach parafialnych, ale ideałem jest w domach, zgromadzą się, aby rozważać Słowo Boże i wzrastać. Później wspólnotowe uwielbienia, spotkania i tak dalej. Ludzie na przykład przychodzą do Kościoła nie poprzez wielkie mądrości, które słyszą, ale poprzez to, że spotkają Ciebie i Ty zaprosisz tą osobę. Zastanów się, jak trafiłeś do wspólnoty. Jak trafiłeś do wspólnoty. Domyślam się, że ktoś Ci powiedział, chodź, przyszedłeś, zobaczyłeś, tak jak apostołowie, jak Jezus powiedział, chodź i zobacz, chodź i zobacz. To jest doświadczenie wspólnoty, jest spójne z ewangelizacją. Trzeci element, uwielbienie, to jest cały obszar. Ktoś, kto spotkał Jezusa, chce go wyrażać na zewnątrz i dla nas takim pierwszym, fundamentalnym miejscem uwielbienia jest Eucharystia. Czyli cała sfera, którą nazwijmy duchowość eucharystyczna. Animacja, życie Eucharystią, adoracja Najświętszego Sakramentu i później wszystkie inne formy uwielbienia, które wychodzą poza sakrament Eucharystii i liturgię. To jest niesamowicie ważne. Zauważcie, jak dzisiaj jest potrzebne, aby były pięknie przygotowywane liturgie, przez które ewangelizujemy i zapraszamy ludzi do zachwytu nad Bogiem. Zaangażowanie w liturgię, adorację, uwielbienie, no nie będę już tutaj rozważał, ale to jest niesamowicie ważne. I jest jeszcze czwarty element, uczeń misjonarz wzrasta. Jezus formował swoich uczniów, więc jeżeli chcesz mówić, to musisz wiedzieć. I to jest cały proces formacji i w naszej wspólnocie, w naszych wspólnotach mamy tę formację razem w misji, katechezy, plan rozłożony na 3, na 4 lata, po to, żeby być uzdolnionym do misji. Oczywiście już prowadzimy kursy, rekolekcje, różnego rodzaju wydarzenia. To spina się w całość i to prowadzi do tego, że jestem gotowy, aby służyć. Służba.
Służba. To, od czego zacząłem, paradygmat Soboru Watykańskiego II, dobry Samarytanin. Dobry Samarytanin. I kluczem jest równowaga. Tak więc, konkludując, góry serca to nie jest tylko emocjonalne wezwanie, ale to wezwanie do ewangelizacji, ale także wezwanie do stawiania czoła trudom, trudnościom, wyzwanie do wzrostu, wyzwanie do tego, aby całościowo widzieć Kościół i moje miejsce w Kościele, misję w Kościele i wyzwanie. Zakończę również cytatem świętego Jana Pawła II z tego samego roku 87 z Zakopanego. Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach. Zauważcie, znowuż. Imię Boże było obrażane w waszych sercach. W życiu społecznym czy rodzinnym. Dziękujmy Bożej Opatrzności za to, że krzyż powrócił do szkół, urzędów, szpitali. Niech tam pozostanie. Niech przypomina o naszej chrześcijańskiej godności i narodowej tożsamości. O tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Gdzie są nasze korzenie. Niech przypomina nam o miłości Boga do człowieka, który w krzyżu znajduje swój najgłębszy, który w miłości Boga do człowieka, która w krzyżu znalazła swój największy, najgłębszy wyraz. Dlatego też, gdy patrzymy na ten nasz mały taki logotyp, jest góra, serce i krzyż. I niech to będzie przypomnieniem, gdy będziesz patrzyła na ten prosty znak, który jakby jest wyrazem symbolicznym całej naszej misji. Ta góra, krzyż, w górę serca.